Na pewno część takich fraz, które mają taką jednoznaczną intencję poszukiwania wiedzy, no pewnie przejdzie tutaj, więc wyobrażam sobie, że być może pisanie bloga w kolejnym roku na każdej stronie internetowej może nie być najlepszym pomysłem. Natomiast takie modele potrzebują jakiejś nowej wiedzy, więc wydaje mi się, że to będzie kluczem do tego, żeby się tam pojawiać. Poza jakby takimi rzeczami związanymi z semantyką, o których dużo mówimy. Natomiast to, jaką nową wiedzę dostarczymy do wyszukiwarki z naszej strony, to będzie jakby pewnie gra o to się toczyła. To znaczy, że teraz większość artykułów po prostu tworzy się tak, że robi się jakiś reverse engineering tego, co już występuje i trochę się to tuninguje. Wydaje mi się, że bardzo na czoło wyjdzie powiedzmy taki parametr, który będzie mówił o tym, jak, jak dużo nowej wiedzy dostarczasz do danego zapytania. To być może pozwoli się tam pojawiać. Natomiast nie ukrywając, no na pewno będzie mniej przeklików do, z wyników wyszukiwania do, do stron internetowych, bo, no bo większość intencji da się zaspokoić krótką odpowiedzią tak naprawdę.
Zdecydowanie tak, Damian, natomiast uspokoj, uspokójmy troszkę i, i mm, ciągle czynniki rankingowe wydają się być zasadne w kontekście A I Overview. Ja mam taki projekt w Stanach Zjednoczonych na domenie, y, która ma domain rating dziewięćdziesiąt i ona z powodzeniem pokazuje się na overview, więc mm, ciągle to, co znamy, to, co robimy, czyli powiedzmy w cudzysłowie link building, czy wzmacnianie domeny, czy też sygnały i powiedzmy jakiś tam autorytet jest brany pod uwagę i będzie brany pod uwagę, więc na pewno będziemy tutaj mieli masę testów i przestrzeni do, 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 do dalszej dyskusji.